Cześć, jestem Jarek Dudka i pracuję dla firmy P F U M A Limited należącej do grupy kapitałowej RICOH. W dzisiejszym materiale wideo chciałbym Wam zaprezentować podstawowy proces konfiguracji skanera ScanSnap po raz pierwszy. Do celów tej prezentacji zdecydowałem się na wykorzystanie naszego flagowca, którym jest ScanSnap I X tysiąc sześćset. Łączy on w sobie najbardziej istotne cechy ze względu na, e, skanowanie, dlatego chciałbym dzisiaj na jego przykładzie właśnie przejść przez ten proces konfiguracji, który myślę pomoże nowym użytkownikom rozpoczynającym pracę z marką ScanSnap. Kochani, przed wykonaniem pierwszej konfiguracji oczywiście musimy sprawdzić, czy wszystko znajduje się w opakowaniu, więc szukamy skanera, kabelka U S B, zasilacza wraz z przewodem zasilającym. W przypadku modelu I X tysiąc sześćset specjalnego adaptera, mm, prowadnicy do skanowania rachunków oraz podręczników, e, powitalnych, środki od, środków ostrożności, czy też certyfikatu dla licencji Kofax Power, e, Kofax Power P D F Standard dla systemu Windows oraz dla systemu Mac. Kolejnym krokiem jest zdjęcie taśm zabezpieczających, które służą jakby ochronie naszego skanera, e, na czas transportu. No i jeżeli te dwie czynności wykonamy, to w zasadzie możemy przejść do procesu właściwego konfiguracji, który składa się z konfiguracji ustawień skanera w pierwszym kroku, w drugim z pobierania oprogramowania, zaś w trzecim z instalowania oprogramowania i podłączania skanera do pracy. Ok, jak wspomniałem wcześniej, mam ze sobą dzisiaj skaner I X tysiąc sześćset, który wygląda całkiem ładnie. Z tyłu model jest wyposażony w dwa porty, port U S B oraz port, y, zasilający, gdzie wpinamy odpowiednio zasilacz oraz kabelek U S B. Należy pamiętać przy tej okazji, e, co zawsze zalecamy, żeby używać oryginalnych przewodów dołączonych ze skanerem, gdyż to gwarantuje niezawodną pracę naszego urządzenia przez długi czas. E, Jeśli chodzi o proces włączenia tego skanera, on jest o tyle ciekawy, że nie ma żadnych guzików, nie ma żadnych przycisków fizycznych. Skaner włączamy po prostu otwierając pokrywę podajnika i wówczas następuje proces inicjalizacji urządzenia. Jak wspomniałem wcześniej, mamy też specjalny adapter do paragonów, więc możemy go spokojnie zamontować. Wystarczy, że umieścimy tą prowadnicę strzałeczkami zwróconymi do siebie. Wpinamy najpierw górę, później dół. No i prowadnica jest zainstalowana. To jest o tyle istotne i ciekawe dla tego rozwiązania, że nie musimy jej demontować za każdym razem, gdyż możemy skaner spokojnie z tą prowadnicą zamykać i otwierać. Ok. Kamerka nie pozwala mi na pokazanie właściwie wyświetlacza, gdyż jest za duży kontrast, za duża jasność, ale postaram się opisać to, co robimy. Więc po podłączeniu przewodu i włączeniu skanera, kolejnym krokiem jest skonfigurowanie skanera do podstawowej pracy z panelu dotykowego. W pierwszym kroku wybieramy język. Domyślnie jest tutaj u mnie ustawiony język polski. Klikamy przycisk dalej. Następuje proces inicjalizacji do właściwego języka. Możemy przeczytać informacje o gwarancji. Okay, może tak będzie troszeczkę lepiej widać. O, super. Klikamy dalej. Wybieramy tryb uruchamiania urządzenia, czy szybki, czy normalny. Domyślnie jest zaznaczony normalny, który pozwoli nam na standardowe uruchamianie skanera po zamknięciu i otwarciu pokrywy. Klikamy dalej. Dzisiaj zademonstruję sposób podłączenia skanera do komputera jako domyślny, żeby przejść ten taki pierwszy proces konfiguracji, gdyż nie wszystkie skanery są wyposażone w port Wi-Fi. Akurat ten skaner ma coś takiego. Natomiast możemy spokojnie zdecydować, czy chcemy podłączyć nasz skaner do komputera, czy urządzenia mobilnego lub do obydwu. Do celów tej prezentacji załóżmy, że podłączamy się do komputera. Klikamy dalej. No i jesteśmy już na ostatnim etapie. Na ekranie, który wyświetla informację połączenie U S B i w tym momencie możemy przejść do punktu dotyczącego pobierania oprogramowania. Na ekranie skanera znajduje się wskazówka i podpowiedź, gdzie, gdzie tego oprogramowania możemy szukać, więc przepisujemy sobie po prostu ten adres. On jest dość prosty, scansnap kropka com przez D. I to jest najprostszy sposób, żeby znaleźć się na, bezpośrednio na naszej stronie do pobierania oprogramowania. Natomiast e, Po, podczas jakby tego procesu pobieramy tylko standardowe oprogramowanie ScanSnap Home, które jest praktycznie całym kompendium dla tego skanera, dla tego rozwiązania i ono w zupełności nam wystarczy do obsługi skanera i, i jego funkcjonalności. Natomiast dodatkowo możemy oczywiście zainstalować Kofax Power P D F, która jest taką dodatkową aplikacją do edycji plików P D F, jak również ABBYY FineReader for ScanSnap, czyli takie dodatkowe narzędzie, które pozwoli nam tworzyć pliki edytowalne, czy to Word, czy to Excel, czy też PowerPoint. Ok. Skoro jesteśmy na stronie pobierania ScanSnap Home, definiujemy sobie nasz region, oczywiście wybieramy Polska. No i mamy do wyboru dwie opcje. Albo pobieramy instalator online'owy, który pobierze się szybciej i on sobie sam pobierze wszystkie pliki, komponenty potrzebne do zainstalowania oprogramowania. Natomiast jeżeli chcemy zainstalować to oprogramowanie na komputerze bez dostępu do internetu, wybieramy wówczas instalator offline. Ja dzisiaj zdecyduję się na instalator online, zatem klikamy download. Zapoznajemy się oczywiście z licencją użytkownika. Jeżeli zgadzamy się z warunkami tej umowy, klikamy Agree i nasze oprogramowanie rozpoczyna pobieranie. Mamy pobrane. Tak jak wspomniałem wcześniej, warto też pobrać dodatek ABBYY FineReader for ScanSnap, więc drugim sposobem na pobieranie oprogramowania do naszych skanerów marki ScanSnap jest po prostu przejście do tej witryny, czyli p f u ricoh kropka com Global Scanner ScanSnap D L jak download, gdzie możemy sobie spokojnie wybrać nasz model skanera. W naszym przypadku będzie to X tysiąc sześćset, wybrać, z jakiego systemu operacyjnego korzystamy, no i kliknąć przycisk Display Software List, który nam pokaże dedykowane oprogramowanie dla tego systemu i dla danego modelu. W tym miejscu również zobaczymy, że mamy do pobrania ScanSnap Home. Klikając przycisk Download zostaniemy przekierowani do strony, którą już widzieliśmy wcześniej. Natomiast dla ABBYY FineReader for ScanSnap, jeżeli klikniemy Download, to pojawi nam się okienko autoryzacyjne, gdzie musimy wprowadzić numer seryjny skanera. Jeżeli chodzi o numer seryjny urządzenia, możemy go znaleźć na spodzie skanera z dołu. Tam jest etykietka z numerem seryjnym, jak również tabliczka znamionowa, to co też widzicie na ekranie, która pozwala nam na odczytanie tego numeru seryjnego. W momencie, kiedy go przepiszemy, klikamy Submit. No i możemy pobierać nasze oprogramowanie pozwalające na tworzenie plików edytowalnych Word, Excel oraz PowerPoint.
Pobieranie już jest niemalże ukończone. O właśnie, zakończyliśmy. Także proces pobierania mamy kompletny. Możemy przejść do etapu instalacji naszego oprogramowania, które pobraliśmy wcześniej. Rozpoczynamy oczywiście od ScanSnap Home, więc klikamy dwukrotnie plik instalacyjny i po chwili ukaże nam się okienko instalacji, okienko kreatora instalacji. Zatem nie robimy nic innego niż w standardzie, tylko postępujemy zgodnie z instrukcjami, które pojawiają się na ekranie. W tym miejscu możemy również otworzyć sobie podręcznik pomocy oprogramowania, gdzie znajdziemy wszelkie informacje dotyczące zarówno konfiguracji, jak i obsługi naszego skanera ScanSnap. Zatem klikamy dalej, wybieramy instalację typową, co jest najczęściej wybieranym i sugerowanym rozwiązaniem. Tutaj nam wskazuje aplikacja docelowe miejsca instalacji naszej aplikacji. Klikamy instaluj. No i tak jak wspomniałem wcześniej, to jest instalator online, zatem on sobie pobiera w tym momencie wszystkie niezbędne komponenty. My w międzyczasie możemy albo poczekać na zakończenie tego procesu, albo przejść do rejestracji konta ScanSnap. Do czego służy konto ScanSnap? Oczywiście możemy sobie przeczytać tutaj. Natomiast w skrócie to konto ScanSnap służy nam właśnie do tego, aby zapisywać nasze dane do chmury, skąd dalej możemy zarządzać naszymi skanami, naszymi plikami. Ta chmura obsługuje oczywiście wszystkie najbardziej popularne serwisy typu Dropbox, Google Drive, OneDrive. Także tutaj mamy możliwość wykorzystania tej funkcjonalności. Po zakończeniu pobierania, jak sami widzicie, następuje automatycznie proces instalacji. Zatem nie musimy specjalnie nic więcej robić, jak oczekiwać na to, co nam wskaże w dalszym kroku ten przewodnik instalacji. Pod koniec instalacji pliki tymczasowe, które były wykorzystane do procesu właśnie instalacji, są usuwane przez kreatora instalacji. W efekcie końcowym dostajemy pomyślny komunikat o instalacji. Jeżeli nic złego się nie wydarzy, następuje przygotowanie do uruchomienia programu ScanSnap Home po raz pierwszy. Kiedy pojawi nam się okno, powinniśmy zobaczyć ekran z wyborem modelu skanera.
który pomoże nam dokończyć ten proces pierwszej konfiguracji. Widzimy, że na skanerze już dzieją się cuda. Dokładnie mamy ekran wyboru modelu. Zatem wybieramy I X tysiąc sześćset, uruchom konfigurację. No i kolejny podręcznik, jakby przewodnik. Tutaj wykonujemy krok po kroku wszystkie operacje. A tak jak wspomniałem wcześniej, dzisiaj wykorzystamy podłączenie przez kabel U S B. Zatem klikamy dalej, ponieważ kabelki mamy już podłączone. Tutaj kreator mówi nam, żeby włączyć skaner. Skaner jest uruchomiony. Klikamy dalej. No i następuje sprawdzenie połączenia. Jeżeli komunikacja zostanie nawiązana prawidłowo, otrzymamy komunikat taki jak tutaj, czyli informację, że połączenie zostało zakończone i nasz skaner ScanSnap jest gotowy do pracy. I to w zasadzie jest wszystko, co jest nam potrzebne do pierwszej konfiguracji. Na ekranie już widzicie, mamy gotowe predefiniowane profile skanowania. Zatem gdybyśmy chcieli wykonać pierwsze skanowanie, to jedyne, co musimy zrobić, to wysunąć tackę odbiorczą, wysunąć tackę podajnika. Tutaj pokażę, że on ma też takie przedłużenie, które pozwala nam na lepsze pozycjonowanie dokumentów. Zamknę klapkę, więc skaner się uruchamia ponownie. Umieszczamy nasz arkusz na podajniku. No tutaj na środku tacki mamy taką wskazówkę, jak należy układać kartki, więc prawidłową orientacją to jest tekst zwrócony do tacy podajnika i do dołu. Wówczas mamy pewność, że tamta strona zostanie przeczytana jako przednia, natomiast ta, którą widzimy tutaj jako pustą, zostanie przeczytana jako tylna. Klikamy dalej. W tym etapie jeszcze możemy zdecydować, czy chcemy połączyć się z bezprzewodowym punktem dostępu. Więc jeżeli chcemy, aby nasz skaner łączył się poprzez moduł Wi-Fi na przykład, to możemy to teraz zrobić. Więc może wykonajmy ten krok po to, abyśmy mogli zrezygnować z połączenia U S B i de facto skanować poprzez naszą sieć, infrastrukturę Wi-Fi, co myślę będzie bardziej pożyteczne, gdyż wtedy nie jesteśmy przywiązani do miejsca instalacji skanera, natomiast możemy sobie go umieścić w dowolnym miejscu, gdzie jest tylko zasięg naszej sieci Wi-Fi i pracować w dogodny i wygodny sposób.
W momencie, kiedy przejdziemy do dalszego etapu, dostaniemy okienko konfiguracji sieci bezprzewodowej skanera ScanSnap. Klikamy dalej. W tym momencie następuje wyszukiwanie naszego bezprzewodowego punktu dostępu. Możemy sobie wybrać sieć lub użyć W P S, wpisać klub, klucz zabezpieczeń, zatwierdzić. Jeżeli wszystko wprowadziliśmy poprawnie, no to nasz skaner powinien zostać podłączony do sieci Wi-Fi. Jeżeli chcemy używać serwera ScanSnap Cloud lub aktualizować oprogramowanie, oprogramowanie układowe skanera, to zostawiamy oczywiście ustawienia serwera proxy bez danych uwierzytelniania. Klikamy dalej. No i ponownie otrzymujemy informację, że wszystko zostało wykonane prawidłowo. Klikamy dalej. Następuje łączenie ze skanerem. Następnie mamy informację, żeby odłączyć kabelek U S B, ponieważ z przyczyn oczywistych dwa tak różne interfejsy jak U S B oraz Wi-Fi nie mogą pracować jednocześnie. Zatem wykonujemy ten krok. Połączenie zostało zakończone. Jak więc sami widzieliście, proces tej instalacji, konfiguracji, podłączenia skanera jest naprawdę banalnie prosty. Jedyne, co musimy zrobić, to stosować się do instrukcji wyświetlanych na ekranie. Czyli co? Jesteśmy gotowi do skanowania. Zamykamy nasze okienko. Dostajemy interfejs ScanSnap Home. Dzisiaj nie będziemy szczegółowo opisywać, e, funkcjonalności tego oprogramowania, ponieważ celem tego materiału wideo jest tylko przejście przez ten pierwszy proces konfiguracji. Mm, Zatem tylko w skrócie powiem, że ScanSnap Home to jest aplikacja służąca do zarządzania skanowanymi dokumentami oraz służąca do skanowania dokumentów. Ona łączy w sobie wiele różnych funkcjonalności, o czym będę mówić oczywiście w kolejnych materiałach wideo. Skanowanie z tego skanera możemy uruchomić na dwa sposoby, albo poprzez kliknięcie przycisku Scan w aplikacji ScanSnap Home, która aktywuje nam menu jakby odzwierciedlające wygląd naszego wyświetlacza, i wybierając profil ScanSnap Home, klikając przycisk następnie Scan, Następuje proces skanowania, zapisywania i dokument ląduje nam w naszym repozytorium ScanSnap Home. Drugim sposobem oczywiście uruchomienia skanowania w przypadku tego skanera jest naciśnięcie przycisku bezpośrednio na panelu dotykowym skanera. Klikamy Scan i nasz skan został ukończony szybko, sprawnie i przyjemnie. Jak widzicie, ten proces naprawdę nie jest skomplikowany. Nasz skaner jest gotowy do pracy i możemy wykorzystywać wszystkie jego funkcjonalności. To, co wspomniałem na początku, oczywiście jest możliwość wykorzystania dodatku ABBYY FineReader for ScanSnap. Więc jeżeli byśmy teraz zainstalowali ten dodatek O C R-owy, to również proces tej instalacji nie jest skomplikowany. Ponownie postępujemy zgodnie z instrukcjami wyświetlanymi na ekranie. Używamy ustawień domyślnych, klikamy instaluj i po chwili będziemy mieli gotowy nasz dodatek, który pozwoli nam stworzyć dokument Word. Po zakończeniu instalacji klikamy przycisk Finish. No i w zasadzie możemy się cieszyć już funkcjonalnością O C R. Żeby sprawdzić działanie tej funkcji, możemy użyć na przykład profilu szybkiego menu. Ładujemy dokument na podajnik, klikamy przycisk Scan i wybieramy, decydujemy, co chcemy zrobić z naszym plikiem. No tutaj nam aplikacja podpowiada, że możemy zrobić na przykład dokument Word. Więc czekamy, aż konwersja zostanie wykonana. Tutaj w tle widzimy, że konwersja ma miejsce. Następuje eksport. Po zakończeniu eksportu, akurat w przypadku mojego, mojej konfiguracji, plik ląduje w folderze, który był ustawiony dla profilu szybkie menu, czyli do folderu dokumenty. No i tutaj otrzymujemy nasz dokument Word, który jest w wersji edytowalnej. Możemy sobie spokojnie tutaj coś poprawić, dopisać, sprawdzić, czy wszystko się odczytało poprawnie. No i myślę, że to wszystko na dzisiaj.
Jeszcze jakby gwoli uzupełnienia dodam, że aby uzupełnić swoją wiedzę w zakresie instalacji, jeżeli coś było może niejasnego do końca w tym dzisiejszym materiale wideo, zachęcam oczywiście do odwiedzenia naszej strony pomocy, gdzie możemy przeczytać więcej informacji dotyczących konfiguracji skanera ScanSnap po raz pierwszy, jak również sprawdzić szczegółowe informacje dotyczące obsługi tego urządzenia. Dziękuję. Z tej strony Jarek Dudka i zapraszam oczywiście do oglądania kolejnych materiałów wideo oraz do kontaktu w razie dodatkowych pytań. Pozdrawiam.